Podstawowa kwestia. Firma. Jak wybrać nazwę, pod jaką będziesz działał? Podam Państwu dwa przykłady z mojej praktyki zawodowej. Pierwszy to wspólnicy w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością postanowili, że ta spółka będzie występowała pod firmą Bank. Jak wiemy doskonale, bank w naszym pięknym, słonecznym kraju nad Wisłą może być prowadzony tylko w formie spółki akcyjnej. Sąd odmówił zarejestrowania banku w formie prawnej spółki z o.o. Nie będę opowiadał szczegółów. Udało się wspólnikom zarejestrować tę spółkę pod taką firmą, argumentując to tym, że oni są bankiem informacji. Oni zbierają informacje, a to, że bank, wyraz, pokrywa się z formą prowadzenia działalności stricte finansowej, to jest kwestia wtórna. Tak, udało im się zarejestrować bank w formie spółki z o.o. Drugi przykład znany z mediów to firma Krzak. Spółka z o.o. zarejestrowana bodajże w Krakowie. Wspólnicy postanowili <clears throat> występować pod firmą Krzak. No, może się kojarzyć z nazwiskiem też, bądź co bądź prezydenckim. Tym samym chcę pokazać, że już na wstępie, obierając ciekawą firmę, mamy przewagę. Tak, my zaczynając działalność gospodarczą w dowolnej formie, czy to osoby fizycznej, bo również osoba fizyczna może występować pod firmą, imię, nazwisko i ten dodatek w postaci, w tym wypadku dodatek w postaci tej fantazyjnej, czy związanej z wykonywaniem działalności gospodarczej określonej, na przykład firma budowlana czy malarstwo, no takie wewnętrzne, no może być też zewnętrzne, no ale może mniej mające wspólnego, chociaż jedno nie wyklucza drugiego, ze sztuką, z artystycznym wykonywaniem tej działalności. Czyli forma to jedno, nazwa to drugie. Oczywiście są pewne ograniczenia, zaraz o nich powiem, ograniczenia kodeksowe. Pamiętajmy też, że jeśli działamy niedługo na rynku, bo w przypadku dłuższej, wieloletniej działalności to zmiana firmy może być dyskusyjna, bo już mamy klientów, ale jeśli uznamy, że to nie jest ta firma, z którą się dobrze czujemy, z którą się utożsamiamy, to zmieńmy firmę. Nie bójmy się. To może być początek czegoś nowego. Może tworząc spółkę nie zastanawialiście się tak dogłębnie nad tym zagadnieniem, a po prostu popełniliście moim zdaniem największy błąd, jaki popełnia mnóstwo osób tworzących spółki. Mianowicie wiążą firmę z nazwiskiem, na przykład pierwsze litery nazwisk, czy jakiś zlepek sylab nazwisk. Ja rozumiem, że my podchodzimy emocjonalnie, jak w każdym naszym działaniu, mam nadzieję, czego Państwu i sobie życzę. Podchodzimy emocjonalnie do tego, co robimy, ale to nie zawsze tym, którzy to odbierają, tak samo się kojarzy, a najczęściej dokładnie odwrotnie, czy też obojętnie. Dlatego nie jestem zwolennikiem wybierania firm, w których ten człon, ten rdzeń, bo zaraz powiem prawnie, jak wygląda kwestia, ten rdzeń wiąże się z nazwiskami, czy z jakimś zdarzeniem z życia, czy ze skojarzeniem bardzo subiektywnym. Firma nie powinna być, czyli nazwa, nie powinna być związana z naszymi przeżyciami. Zobaczcie, tę firmę odbiera ktoś na zewnątrz. Jeśli nam ta nazwa się podoba, to nie znaczy, że będzie się podobać wszystkim. Warto też przedyskutować to z innymi osobami, robiąc takie badanie małe rynku, jak się im kojarzy, jak się im podoba. Oczywiście to nie muszą być profesjonaliści, to mogą być osoby przypadkowe i najlepiej, jeśli są z różnych profesji, relacji między nami. Najlepiej, jeśli są to osoby obojętne, w sensie emocjonalnym też, bo zawsze tu będzie ten element osobistej relacji. Jak zapytamy kogoś o zdanie, no to w zależności od tego, czy jest to syn, córka, matka, ojciec, ciocia, czy ktoś bliski, to wtedy ta odpowiedź nie zawsze musi być obiektywna. I teraz prawnie jak wygląda kwestia. Przede wszystkim musimy odróżnić firmę od tego, co określamy jako znak. Mianowicie my, rejestrując firmę w Krajowym Rejestrze Sądowym, nie zabezpieczamy się na okoliczność korzystania z tej firmy innych osób, bo spółek o tej samej nazwie firmie, bo firma to nazwa, pod jaką występuje przedsiębiorca. Kodeks cywilny. I po zarejestrowaniu, najlepiej równolegle, czyli jak najszybciej, możemy zastrzec w urzędzie patentowym tę firmę na wyłączność w określonych działach gospodarki. I to warto zrobić. Patrząc na kwestię przyszłościowo, oczywiście zakładam też, że nie będziemy często zmieniać tej firmy, bo jeśli już wybierzemy firmę, no to lepiej wcześniej dokładnie przemyśleć tę kwestię, niż myśleć o zmianie. Mówiąc o zmianie, miałem na myśli sytuację, kiedy Państwu nie odpowiada ta forma. No, czujecie, że to nie to, czy ktoś wam coś powiedział na temat tej firmy, to warto zmienić, nie bójmy się zmian. Jeśli chodzi o doktrynę, to firma składa się z rdzenia, czyli trzonu i dodatku. Ten rdzeń to właśnie ta część fantazyjna. To na przykład również imię i nazwisko. Jan Kowalski, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Oczywiście Jan Kowalski musiałby wyrazić zgodę na użycie jego imienia i nazwiska w nazwie spółki. I Dodatek to ta forma prawna, czyli mamy rdzeń i dodatek. Idźmy dalej. Zgodnie z kodeksem cywilnym przedsiębiorca działa pod firmą. Firma podlega oczywiście ochronie. No, może na wzór dóbr osobistych. Tak bym porównał do dóbr osobistych. Oczywiście dotyczy to osoby fizycznej, czyli tych dóbr, które nas osobiście dotyczą. To w przypadku spółek prawa handlowego możemy mówić o ochronie firmy również w takim wydaniu. Inaczej wygląda firma osoby fizycznej, inaczej osoby prawnej lub jednostki organizacyjnej nie będącej osobą prawną, czyli spółek osobowych prawa handlowego. I jeszcze inaczej wygląda firma spółki w organizacji. Niezależnie od tego ona zawsze będzie się składać z tego rdzenia i dodatku. Cechy charakterystyczne. Spółka w organizacji czy spółka w likwidacji. Najczęściej widzimy firmę w takim wydaniu Jan Kowalski, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czy Kowal, skróćmy to, jeśli ktoś chciałby się zajmować na przykład sprzedażą stali, bo dobrze moim zdaniem, jeśli firma kojarzy się z czymś solidnym. Dla mnie to jest mój odbiór, oczywiście subiektywny, no bo inny nie będzie. Kowal kojarzy się z solidną robotą związaną z kuciem żelaza. To taka firma mogłaby mi imponować, jeśli chodzi o obrót stalą. Możemy wracać do źródeł, do takiego nieprostego skojarzenia. Oczywiście konsorcjum stali, spółka akcyjna, no, mówi nam o tym, że jest to spółka akcyjna większych rozmiarów, spółka wybitnie kapitałowa, a jeszcze do tego konsorcjum, z tym, że konsorcjum stali, spółka akcyjna, to to konsorcjum nie jest formą konsorcjum umowy nienazwanej, to jest część tego trzonu, tego rdzenia, tej części fantazyjnej w tej firmie, która sięga do takich rozwiązań połączenia troszeczkę, podkreślenia, może bardziej podkreślenia tego faktu, że tych akcjonariuszy to pewnie tam jest dużo, bo to jest konsorcjum. Oczywiście my na samej firmie wygrywamy.
Wygrywamy na starcie. Jeśli ta firma będzie odpowiednio dobrana, to już wygrywasz. Oczywiście będę podawał Państwu przykłady, bo nic lepszego jak czerpanie z cudzych doświadczeń, dobrych doświadczeń. Kiedyś studentów studiów podyplomowych namówiłem na utworzenie spółki europejskiej. To było ileś lat temu, no nie tak wiele znowu, ale parę lat temu. I ci studenci przyszli do mnie i mówią: panie doktorze, my jesteśmy jedną z kilkudziesięciu europejskich spółek akcyjnych w tym kraju. BP, zajmujące się obrotem paliwami, jest jedną z takich spółek. Nas znajomi pytają: Jezu, co to za twór? Czyli tak, na tym już wygrywasz, na tym jak wymyślisz odpowiednią firmę, odpowiednio skrojoną, jak ten garnitur, będę wracał do tego, ale szyty na miarę, nie przypadkowy, nie to, że przyszło ci do głowy, aha, lampa, no to lampa spółka z o.o. Okej, ale to <laughs> nie o to chodzi. To trzeba naprawdę przemyśleć i być może również powierzyć to profesjonalistom znalezienie tego pomysłu na firmę. Spółka w organizacji to oczywiście taki czas od zawiązania do rejestracji. Ten dodatek w organizacji zniknie nam po rejestracji spółki kapitałowej w Krajowym Rejestrze Sądowym. Mówię tylko gwoli formalności i przedstawienia samej kwestii. Dodatek w organizacji zniknie, zostanie spółka z o.o., prosta spółka akcyjna czy spółka akcyjna. Takim końcem działalności będzie spółka w likwidacji, czyli sytuacja, w której likwidujemy spółkę. Zakaz wprowadzania w błąd. Powiedzmy sobie o jeszcze jednej kwestii, mianowicie o tym, że firma nie może wprowadzać w błąd. Pochylmy się chwilę nad tym zagadnieniem, bo co to znaczy wprowadzać w błąd? Jeśli użyjemy określenia w firmie najlepsza firma budowlana w tym regionie.
Celowo sprowadzam do takiego prostego rozwiązania tę kwestię, bo chcę ją modelowo przedstawić. To zobaczcie, po pierwsze, w jakim regionie? Nie wiemy, czy w regionie trzech ulic najbliższych, czy w regionie miasta, województwa. To nie jest wprowadzanie w błąd, to jest korzystanie z możliwości, jakie daje nam umysł, a no tu pewnie głównie emocje, czyli możliwość takiego odejścia od takiego racjonalnego myślenia i bardziej oddania się emocjom. Czyli my możemy używać określeń, które są w zgodzie ze stanem faktycznym. Nie możemy na pewno porównywać się i użyć w firmie nazwy lepsza niż Kowalski lepszy niż Nowak. No to jest niedopuszczalne, szczególnie jeśli wiemy, o kogo chodzi, bo wyobrażam sobie taką nazwę fantazyjną i tutaj nie widziałbym również tego naruszenia czy wprowadzania w błąd, ale musimy to też przeanalizować. Jak powiedziałem, w firmie może być nazwisko, oczywiście za zgodą, to jest też wartość, oczywiście ten, który użycza nazwiska, może z tego tytułu czerpać korzyści. Tu już odeślę Państwa do podatkowca, bo tutaj są też możliwości. Nazwę to korzystnego rozliczania przychodu. Zakaz zbywania firmy oczywiście nie dotyczy to licencji czy franszyzy, natomiast samej firmy jako firmy zbyć nie możemy. Oczywiście zasadę tę można obejść zgodnie z prawem, bo to, o czym mówię, to są tylko i wyłącznie kwestie, które są zgodne z prawem. Możemy zrobić to przez wydzielenie spółki i wtedy możemy zbyć firmę z tą częścią wydzielaną. Kodeks spółek handlowych, dział podziału, czwarty sposób, podział przez wydzielenie. W firmie mogą być również elementy opisowe dotyczące konkretnej działalności. Elementy dotyczące dotychczasowych sukcesów wspólników. Oczywiście ona nie może być długa, bo może używać skrótu, ale sama firma też nie powinna być długa. My nie lubimy, powołam się, jeśli mogę, na Wojciecha Manna, długasów. Pamiętamy w Trójce, jak puszczał długasy. My, szczególnie w firmie, lubimy krótkie, konkretne nazwy. Firma jest jawna. Nie możemy utajnić firmy. Ona jest ogólnie znana. No, zakładam, że też nam na tym zależy, żeby było to jak największe grono osób znających tę firmę. Jest oczywiście dobrem niematerialnym, czy jest osobistym, to już mówiłem i mówiłem o znaku towarowym. Jeśli będą pytania dotyczące firmy, bardzo chętnie podejmę dyskusję. Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Tyle na temat firmy. Jest klaps. Dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.